Nagrałeś się w Stalkera i chciałbyś zobaczyć, jak wygląda to miejsce naprawdę? A może po prostu interesujesz się historią i jesteś ciekawy, jak wygląda to miejsce? W dzisiejszych czasach, żeby pojechać do Czarnobyla i do całej strefy czarnobylskiej, nie trzeba mieć dużo. Nie obejdzie się jednak bez paszportu oraz pewnej ilości gotówki, niekoniecznie hrywien, chociaż te też również będą bardzo potrzebne na miejscu. Kiedy mamy już powiedzmy około tysiąc złotych, możemy zacząć wybierać biuro podróży, które zapewni nam transport, wyżywienie, nocleg oraz samą przepustkę do strefy. Biur podróży, które oferują wyjazd do strefy, jest co najmniej kilka, także kiedy już wybierzemy nasz wyjazd, biuro podróży, wystarczy zapłacić i pojechać na miejsce zbiórki. Żeby dojechać na Ukrainę, oczywiście najpierw trzeba przejechać przez przejście graniczne. Czy to Dorohusk, czy to Hrebenne, zawsze postój będzie trwał od dwóch do trzech godzin. Teraz przed nami kolejne wyzwanie. Trasa powyżej pięciuset kilometrów będzie trwała około siedem osiem godzin, także należy uzbroić się w cierpliwość i najlepiej obserwować widoki. W planie zwiedzania mieliśmy jeszcze Żytomierz oraz Muzeum Kosmonautyki, ale o tym opowiada mój inny filmik. Gdzieś teraz powinny się wyświetlić do niego adnotacje. Przejdźmy dalej. Z Żytomierza do Kijowa jechaliśmy już tylko dwie godziny, także czas minął szybciej, a w samym Kijowie zajęliśmy się zakwaterowaniem. Po południu dostaliśmy się już do hotelu. Zakwaterowaliśmy się w nim i poszliśmy na kolację. A tak mniej więcej wygląda nasz pokój. Pokoik jest mały, ale całkowicie wystarczający. Wygląda tak jak widać. Nie jest zbyt ogromny, jednak właśnie o taki nam chodziło. Wi-Fi w hotelu jest płatne. Nie należy do najtańszych, ale jeżeli nam zależy, możemy z niego skorzystać. Jeżeli jednak potrzebujemy darmowego, musimy zejść na parter, okazać kartę meldunkową i wtedy możemy korzystać do woli z dość wolnego, jednak darmowego Wi-Fi. Tak wygląda nasz widok z okna. A teraz pokażę, jak wygląda przedpokój. W przedpokoju znajdowały się między innymi mała szafeczka na buty czy podręczne rzeczy, lustro, duża szafa, w której znajdowało się właściwie tylko kilka wieszaków oraz pościel na zmianę. Właśnie tutaj. Nie było tutaj nic specjalnego. Przejdźmy do łazienki. Śmietnik, ubikacja, informacja, że brudne ręczniki zostawiać na podłodze, lustro, zlew, wanna oraz, jak w każdym hotelu, darmowe mydło, czepek na włosy i tym podobne. Po nocy spędzonej w Kijowie czas na to, na co wszyscy uczestnicy wycieczki czekali.
Mimo że od Kijowa do Ditiatek, czyli punktu kontrolnego, jest około dwóch godzin drogi, podróż ta mija dosyć szybko, a wszystko co za oknem jest dla nas naprawdę ciekawe. Mimo że z początku naszymi głównymi widokami za oknem są lasy oraz łąki, już po niedługiej chwili pojawiają nam się drogowskazy oraz charakterystyczne miejsca, jak na przykład to rondo. Kiedy na naszym horyzoncie zobaczymy punkt kontrolny Ditiatki, należy wyjąć paszport, ponieważ za chwilę zacznie się kolejne sprawdzanie naszych dokumentów. Możemy też wyjąć aparat, chociaż na pewno chwilę po wyjściu pokaże się przed nami milicjant, który oznajmi nam, że obowiązuje tutaj zakaz fotografowania i filmowania. To, co widzicie, nie ma miejsca. Pomimo tego, że na sprawdzenie naszych dokumentów czekaliśmy podobno grubo ponad pół godziny, nie odczułem tego. Zleciało mi to naprawdę bardzo szybko. Kiedy już będziemy w strefie, nie spodziewajmy się jakichś ogromnych odczytów radiacji. Nawet jeżeli nie mamy licznika Geigera, możemy być spokojni, że jeżeli znajdziemy się w miejscu o podwyższonej radiacji, przewodnik na pewno nas o tym poinformuje. I nie będzie to szkodliwa radiacja, jedynie nieco podwyższona. Zanim jednak zatrzymamy się przy elektrowni, mamy kilka postojów, między innymi chwilowy postój w Czarnobylu, gdzie możemy znaleźć pomniki poległych strażaków oraz bramę wjazdową do miasta. Właściwie to pomnik. Oraz kilka takich klimatycznych miejsc, jak widzicie właśnie teraz. Zanim dojechaliśmy do naszego kolejnego punktu postojowego, czyli Kopaczi, na horyzoncie dało się zobaczyć nad drzewami komin elektrowni. Aktualnie już go nie ma, ponieważ jest zdemontowany. Krótki postój pod opuszczonym przedszkolem w Kopaczi. Promieniowanie jest tutaj nieco podwyższone, jednak dalej bezpieczne. Samo przedszkole to dosyć mały budynek. Nie należy on do najmniejszych, jednak nie ma w nim wiele rzeczy. Łóżeczka, szafeczki i jakieś resztki wyposażenia. Więcej ujęć z przedszkola możecie zobaczyć w moim innym filmiku, do którego adnotacje powinny się właśnie pojawiać. Wyjeżdżamy z Kopaczi. Tuż za zakrętem widać już kominy chłodnicze oraz cały teren elektrowni, o którym również znajdziecie dużo ujęć w innym moim filmiku. Kilkuminutowy postój przy kanale chłodniczym i ruszamy dalej. I w końcu elektrownia. Na ten punkt wycieczki czekali chyba wszyscy. Ruszamy dalej. Do Prypeci. Tutaj widzimy na przykład pomnik wjazdowy do miasta. O samej Prypeci nie będę dużo mówił, ponieważ chodzi się za przewodnikiem, a więcej ujęć znajdziecie w innym moim filmiku.
Wyjeżdżamy z Prypeci. Kolejny punkt. Obiad w Czarnobylu. Obiad był smaczny, a po obiedzie mieliśmy dosłownie chwilę, aby rozejrzeć się wokół restauracji. Aby nie przedłużać, odeślę was do mojego kolejnego filmiku, tym razem, który pokazuje ujęcia z całego Czarnobyla. Wracając, musieliśmy jeszcze wejść do specjalnych bramek, które pokazują, czy nie napromieniowaliśmy się za bardzo. Wszyscy jednak byli czyści. Możemy iść dalej. Wracać do Kijowa. Ostatnia noc w Kijowie i następnego dnia ruszamy do autokaru, aby spakować swoje rzeczy. Zanim jednak dojedziemy do Polski, ostatni punkt wycieczki. Kijów. O Kijowie też nie będę opowiadał, ponieważ ciekawsze ujęcia umieściłem w innym moim filmiku, właśnie o Kijowie. Po Kijowie powrót do domu. Ta sama trasa, czekanie na przejściu granicznym i jesteśmy w Polsce. W razie pytań proszę pisać pod filmem, ewentualnie pisać na prywatne wiadomości na YouTube. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Przypominam, że materiał pochodzi z dwa tysiące trzynastego roku i wszystko od pory, w której został on wyemitowany, mogło się zmienić.